Oj nie. Nie, nie, dumka, dumka, dumka na dwa serca. Dumka na dwa serca. Ja mówię, dumka na dwa serca. Chodź, Cysiu.
O jest, jest.
Kurwa, jesteśmy playerami.
Weź.
Dałem radę. Wstałem, co? Wstałem jeszcze. To jest z łoża śmierci.
Zapierdoli poduszkę. Weź, weź. O kurwa, co jest z nim?
O! Lustro, lustro. O kurwa, lustro. Olicz.
Ej, ty śpisz z Andrzejem, dobra?
Ja śpię z Jędrzejem.
Weź stań. Zachowaj dobrą przyzwoitość.
O mnie. I uwolnij mnie. Ej, prawda? Ile spałem? 1,5 godziny?
Tak, no, prawda.
Ktoś jeszcze pojechał na stację w tym czasie. Rosnę. O twój posag. Miły. O kurwa, Czeczen. Ale jesteś wolny dzisiaj. <laughs> Jaki... Wszyscy są najebani. Kropka.
Kurwa, ładne to jest.
Nie, to jest film tylko dla nas, kurwa. Ja to wrzucam tylko na YouTube. I tylko, kurwa, kodowany dla nas.
Czemu?
Pokażę jeszcze dla potomnych. Pokażę jeszcze Jędrzeja. To był Jędrzej. Ej, tutaj jest, kurwa, najtrzeźwiejszy pokój. Bo tam w kuchni niby wpierdalają, ale kurwa nic. Nic nie ogarniają.
No dawaj.
Ale to jest filmik tylko, kurwa, dla nas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tylko dla nas, kurwa, na YouTube.
Tak.
I tylko, bo to jest filmik najebańców. Inne mogą pójść, kurwa. Chuj, ale ten jest tak najebany. Jeden. Dwa, kurwa. Czeczen, powiedz coś?
Nie ma tak.
<laughs>
To tam kurwa położę jakieś kartki.
O, to skurwiel. Ja to wyjmę.
Nie, zostaw.
Skurwiel jakiś. Co tu by było jeszcze do pierdolenia? Ej, szluga, ale przyznasz, że kurwa wstałem po półtorej godziny zgonowania. Przyznasz to.
Przyznam, ale jest lodówka jest pusta.
Jest pusta w chuj.
Kurwa, kto ją opróżnił?
Została woda. Pokazuję to, uwaga, została woda, majonez,
Mleko.
pyszny duet, jakieś ciasto, cytryna z dwoma kostkami masła, smakowita, chrzan i kiełbasa.
Nie utrzymuję. Kurwa. Ale się jebałem.
I piekarnik.
Co on tam uczy? I co ty kartki chciałeś zjeść?
No. Nie mam pytań. Oj, 3, 4, kurwa.
A ja ją zjadł je. Zaraz weź je, weź je.
On potrzebuje glukozy. Ej, nie wpierdalaj tych kartek, proszę cię. Cysiek, nie wpierdalaj kartek.
Daj to, kurwa.
Nie wpierdalaj.
Krzysiu, wypluj. Krzysiek!
Upiek sobie kartki.
Krzysiek! Daj to, wypluj to.
Upiek sobie kartki. Upiek sobie kartki.
Kurwa, wypluj.
Wypluj, wypluj mu. Wypluj mu kartki. Wypluj kartki, wypluj kartki. On wypluje do kibla.
Nie, mówię o tym.
Prawda? Wiesz, co sobie upiekł Cysiek do jedzenia? Wrzucił sobie kurwa kartki. Kartki takie, że na zakupy kurwa sobie wrzucił do pieczenia kartki. To było kurwa jego żarcie. Właśnie wypluwa śluzę na rękę. Nie mogę z tego. Co tam jeszcze jest do grania? Oj.
Weź coś pójść Lady Pank, co? Żeby...
Napluj na rękę.